Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Uczniowie przystąpili do Jezusa, pytając: kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. A kto by jedno takie dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje. Baczcie, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie.
Posłużę się dzisiaj poezją. To mi się rzadko zdarza, właściwie nigdy. Może starość. Ale to za chwilę, bo zanim dojdę do poezji, to y, miałem dzisiaj straszne opory, jeśli chodzi o, y, o ten dzień, o to słowo, o, o to święto czy wspomnienie. Y, bo wiara źle komunikowana bardzo może zniechęcać i zawstydzać. To znaczy, jak mówimy na temat wiary i na tematy związane z wiarą w sposób jakiś infantylny, jakiś taki plastikowy, nie chcę powiedzieć z odcieniem lichenia, ale jeśli powiem, to myślę, że wiecie, o co chodzi. Nie o samo objawienie i sanktuarium, tylko o to, co czasami tam się dzieje i jak to jest przedstawiane. Plastikowa figurka z Maryi z obkręcaną głową, jakby tego typu zjawiska, jakie występują w Kościele, bardzo mnie osobiście do tej wiary zniechęcają i sprawiają, że ja gdzieś mam jakiś taki opór, żeby tą wiarę komunikować innym, tego typu przedstawianą wiarę. Mam ochotę niejednokrotnie zapaść się pod ziemię. I wiem, że są czasami takie grupy, wspólnoty nawracające innych właśnie w sposób bardzo infantylny albo bardzo kiczowaty, nie wiem, czy to by było dobre słowo. I to mnie niejednokrotnie, kiedy patrzę na to, co jest w Kościele, bardzo motywuje do tego, żebyśmy ciągle szukali jakichś nowych dróg, no, dzieło nowej ewangelizacji. No, to znaczy, że ciągle mówimy tę samą, głosimy tę samą Ewangelię, ale szukamy ciekawej formy, sposobów przekazywania jej, żeby to nie było słabe i plastikowe.
Jak ktoś uczy w szkole, to wie, że czasami tam przekazujemy ciągle te same treści, ale z roku na rok trzeba się przygotowywać do lekcji, żeby je przedstawić nowej grupie ludzi, którzy już trochę inaczej myślą, w sposób atrakcyjny. Dlaczego tak zaczynam i o tym mówię? Bo kiedy kojarzy mi się to wspomnienie liturgiczne z aniołami stróżami, to jakoś bardzo mam taki dystans właśnie przez to, jak infantylnie czasami można o tym mówić i to pokazywać. To, że to jest Ewangelia o dzieciach, to, że ta modlitwa Aniele Boży Stróżu mój, czasami sposób, w jaki się nią modlimy i mówimy, już niesie ze sobą taki, taką dużą dawkę infantylizmu i, i, i dziecinady niejednokrotnie. I wydaje mi się, że jest sztuką, żeby umieć przedstawiać te postaci aniołów w ogóle w sztuce, jak sobie popatrzymy, jak czasami są przedstawiani, jak takie kultociki ze skrzydłami. Wiadomo, różne okresy sztuki niosły różny obraz, ale gdzieś chyba najbardziej te barokowe, porośnięte grubymi fałdami skóry dzieci ze skrzydełkami, to jakoś mi się osobiście kojarzą z aniołem. I kiedy mam o nich mówić, to mnie jakoś tak, no właśnie, trochę trąca. Pewnie z tego powodu mój anioł stróż niejednokrotnie był bezrobotny, bo ja bagatelizowałem z tego powodu potrzebę zwracania się do niego i proszenia go o pomoc w czymkolwiek. No bo miałem taki infantylny obraz tej modlitwy, Aniele Boży Stróżu mój, i całej tej otoczki wokół aniołów. Gdzieś Michał Archanioł, który biega z mieczem i wali szatana po głowie, jakoś jest mi bliższy. Nie wiem czemu, ale do niego mam jakiś większy sentyment niż do aniołów stróżów. Do momentu, kiedy zaczyna się dziać źle. Tak jak mówię, od samego początku był anioł upadły, który wszystko zepsuł. I kiedy w mojej codzienności, w moim życiu zaczynają mi się odzywać i wracać sytuacje sprzed mojego nawrócenia, kiedy, tak kolokwialnie mówiąc, czuć swąd siarki i to, że zło jest blisko, no to wtedy sobie zaczynam przypominać, że jest ktoś taki jak anioł stróż i zaczynam do niego wołać. Ale właśnie w jakich formach? Jakoś, tak jak mówię, ta modlitwa Aniele Boże jest dla mnie na tyle prosta, że, że ciągle mam do niej dystans. I jest jeden wiersz, który jest bardzo prosty w swojej wymowie, Ale jakoś do mnie bardziej przemawia, bo mi pokazuje trochę może też tą moją przeszłość i, i to wychodzenie z różnych sytuacji. I ten wiersz pisany też przez osobę, która nie zawsze była w kościele, a nawet bardzo była poza nim, mimo że jest kawałkiem takiej sztuki wyższej, poezja, nie wiem jak to nazwać, no wiersz normalnie, to jakoś do mnie przemawia treściowo, więc chciałem się z nim podzielić, żebyśmy zobaczyli, jak można w bardzo prosty sposób pokazać to, co ważne, żeby nie zagadać. Aniele stróżu mój, często zapominam, że zawsze przy mnie stoisz. W koszulce z napisem Security. Drepczesz krok w krok. Czy widząc moją głupotę, opadają ci ręce i skrzydła? Czy obgryzasz paznokcie, pijesz podwójną melisę, liczysz do dziesięciu? Farbujesz pobielane stresem włosy? Czy kusił cię kiedyś urlop na żądanie? Mój stróżu, mój stróż jest aniołem po przejściach. Rekonwalescencja po wieloletniej traumie. Wspominamy stare, niedobre czasy. Oczy błyszczą łzami, kiedy mówi, tak się o ciebie martwiłem. Ściskam jego dłoń z wdzięcznością, a on przytula mnie pocerowanym skrzydłem. Chwała Bogu, ma anielską cierpliwość. Naprawdę spadł mi z nieba. Tak, to zdecydowanie opis bliski mojemu aniołowi stróżowi. Więc to jest jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć, a jednocześnie być wdzięcznym za to, że w tej wspólnocie komunikowanie, ewangelizowanie, mówienie o Bogu i o wierze nie jest banalne i proste, nie jest jak ta odkręcona główka Matki Bożej z pojemnika na wodę święconą, tylko tutaj czuję i doświadczam, że potrafimy mówić o ważnych rzeczach, o tych związanych z wiarą, w sposób obrazowy, prosty, a jednocześnie bardzo głęboki i nieinfantylny. I za to chciałem Wam podziękować, szczególnie za ostatnią sztukę, na której byłem dopiero trzy razy, biję się w pierś, że tak mało, ale, ale dzięki bardzo za wszystko, co tam się dzieje. No, to tyle może, żeby nie przegadać. I druga rzecz, która dzisiaj w tym słowie jakoś do mnie zapukała, zainstalowała się w moim sercu, to jest to słowo o aniołach, którzy się wpatrują. Wpatrują się w oblicze Ojca, czyli, czyli kontemplują Boga. Służą przed Nim, no bo niekoniecznie Jemu, bo On tego nie potrzebuje, ale służą przed Nim I z tej służby są wysyłani do ludzi, żeby im pomagać. My jesteśmy częścią ich służby. Ale ważna jest ta kolejność. Od Niego, od niebiańskiej liturgii, w której uczestniczą, do misji, do której On ich powołuje. Nigdy inaczej. Żeby o tym pamiętać, że najpierw On, bycie przy Nim i służba Jemu, a potem dopiero służba ludziom. Dzisiaj w Ewangelii było sporo o pokorze też. No i właśnie tutaj trzeba bardzo dużo pokory, żeby tę misję od Boga przyjąć, jakakolwiek ona by nie była, bo czasami ta misja będzie wbrew naszym oczekiwaniom, pragnieniom. Czasami możemy powiedzieć, że jest słaba, głupia, albo że Pan Bóg przesadza. Tak powiedział Lucyfer, że nie będę służył. Że to zadanie, tą misję, to powołanie, które dostał, powiedział nie. Nie będę służył jakiemuś tam człowiekowi i się Bogu postawił. No właśnie, byśmy mieli pokorę tych aniołów, którzy chcieli służyć. Byśmy nie skończyli jak ten, który powiedział non serviam. I to, co widać u aniołów, też jest bardzo widoczne u Jezusa. To znaczy patrzy na Ojca, modli się, patrzy na Ojca, stąd się rodzi Jego misja, stąd my, którzy jesteśmy no, nierozerwalną częścią Jego misji i to, że dla nas i za nas robi takie rzeczy, na które my na pewno nie zasługujemy i mógłby się zbuntować, powiedzieć, wiedząc, jak potraktujemy to wszystko, co dla nas zrobił, mógłby powiedzieć, też nie będę służył. A mimo wszystko miał tyle pokory, że pochylił się nad człowiekiem, co więcej, umył mu brudne nogi i umarł za niego na krzyżu. Więc to jest taki wzór kogoś, o kim można powiedzieć, że jest pierwszym z aniołów, bo Jezus ma konkretne zadanie od Ojca i to zadanie wypełnia. Więc jest jakby dla nas pierwszym aniołem i zwiastunem dobrej nowiny. Sam jest częścią tej dobrej nowiny. I to, czego nas uczy On, uczą nas aniołowie, to jest uwielbienie, adoracja, ta niebiańska liturgia, ciągłe zwrócenie w stronę Ojca. Więc chciałbym, żeby to na pewno było dla nas takim wyznacznikiem na ten rok. To, że się wpatrujemy w Ojca i z tego patrzenia rodzi się misja, rodzi się zadanie. Z tego punktu wychodzimy i idziemy do ludzi. Znowu, czy będziemy to robić w taki sposób jak inni, to znaczy bić ludzi Biblią po głowie i straszyć diabłem? On jest, nie zaprzeczamy, że, że jest inaczej. Ten diabeł jest, tylko nie chcemy o nim za dużo mówić, bo nie chcemy go celebrować, nie chcemy celebrować jego obecności. On nie jest najważniejszy. Jak czytamy Słowo, czytamy Ewangelię i widzimy historię zbawienia, to jeśli, tak jak Chrystus, idziemy i głosimy dobrą nowinę, ten diabeł wrzeszczy i ucieka. Sam się demaskuje i sam zwiewa, więc niekoniecznie trzeba mu robić reklamę. Trzeba mówić o dobrej nowinie, o Bogu i pokazywać, na kogo nie patrzeć, znaczy wskazywać na, na diabła tylko po to, żebyśmy mówili, żebyśmy nie skończyli kiedyś tak, jak on zaczął na kartach Pisma Świętego, czyli bardzo słabo. Więc to wpatrywanie się nieustanne w Ojca i pokorne przyjmowanie tego, co nam zleci, tej misji, którą nam da, byśmy byli aniołami dla innych, niech będzie dla nas takim programem na ten rok. Mam nadzieję, że wszyscy dojdziemy do końca. Jak ktoś będzie miał problemy, to pamiętajcie, że Pan posyła aniołów, aby nas doprowadzili do celu. Łapcie je za rękę albo za skrzydła. Amen.